W spokojnej dzielnicy mieszkalnej, nieco oddalonej od zgiełku Nowego Jorku, stoi staroświecki dwupiętrowy dom. Jego drewniana elewacja, pomalowana na biało, jest wyblakła w niektórych miejscach, co świadczy o latach pogody, które przetrwał. Przy drzwiach wejściowych znajduje się podjazd dla wózków inwalidzkich. W tym domu ja, Julia Brown, żyłam spokojnie z moją teściową Dali, przynajmniej do pewnego fatalnego dnia. Nie wtrącaj się w sprawy, które cię nie dotyczą. Jeśli nie możesz oddać mi całej swojej pensji, to odejdź. W chwili, gdy te szokujące słowa padły z ust mojej szwagierki Marlene, mój świat wywrócił się do góry nogami. Co? Mój głos był ochrypły ze zdumienia. Marlene kontynuowała z triumfującą miną. Jestem córką tego domu, a ty jesteś tylko obcym. Pozwolę ci zostać, jeśli co miesiąc będziesz oddawać swoją pensję. Jeśli ci się to nie podoba, to odejdź. Jej słowa odebrały mi mowę. Przez dziesięć lat dzień i noc z oddaniem opiekowałam się teściową i to było oburzające, że moja szwagierka, która nie robiła nic poza zabawą, mówiła mi takie rzeczy. Kłębił się we mnie gniew, smutek i głębokie poczucie rozczarowania. Doskonale pamiętam dzień, w którym poślubiłam Russella i przyjechałam do tego domu dwadzieścia lat temu. Miałam wtedy dwadzieścia osiem lat. Russell, włoski student, który niedawno przybył do Ameryki, uprzejmie mnie zaakceptował. Wraz z naszym małżeństwem rozpoczęło się wspólne zamieszkiwanie z jego matką, Dali. Ojciec Russella już zmarł, a mieszkanie z Dali wynikało z synowskiej pobożności Russella, który nie mógł zostawić matki samej. Na początku byłem niespokojny. Życie w obcym kraju z teściową, która mówiła innym językiem i pochodziła z innej kultury, było zniechęcające. Jednak Dali zdawała się wyczuwać mój niepokój i zawsze witała mnie z uśmiechem. Julia, musi być ciężko przyzwyczaić się do życia w Ameryce. Jeśli kiedykolwiek będziesz czegoś potrzebować, nie wahaj się zapytać. Dali pomagała mi uczyć się angielskiego i uczyła mnie o amerykańskiej kulturze i zwyczajach. Stopniowo jej życzliwość i troskliwość otworzyły moje serce. Cierpliwie uczyła mnie prac domowych i gotowania. Dali wyjaśniła mi, jak przygotować śniadanie w amerykańskim stylu i jak prawidłowo ugotować indyka na święto dziękczynienia, prowadząc mnie przez każdy krok z uwagą. Julia, twoja zupa jest naprawdę pyszna. Czy mogłabyś mnie nauczyć, jak ją zrobić? Takie słowa od Dali napełniały mnie radością. W naturalny sposób zbudowałyśmy relację, w której szanowałyśmy i uczyłyśmy się od siebie nawzajem. Na szczęście Dali była bardzo życzliwą osobą i dobrze nam się razem żyło. Choć nie była ze mną spokrewniona, stała się dla mnie jak prawdziwa matka. Jednak wszystko zmieniło się dziesięć lat temu, kiedy Dali nagle się załamała.
Pewnego dnia, kiedy wróciłem do domu z pracy, znalazłem ją leżącą na podłodze w salonie. Chociaż prawie spanikowałam, udało mi się zachować spokój i natychmiast wezwałam karetkę. W szpitalu zdiagnozowano udar mózgu. Na szczęście przeżyła, ale została z paraliżem prawej strony ciała. Gdy lekarz wyjaśnił potrzebę długotrwałej rehabilitacji i codziennej pomocy, mój umysł stał się pusty. Pani Brown, pani teściowa będzie wymagała długotrwałej rehabilitacji. Będzie również potrzebowała pomocy w codziennych czynnościach. Lekarz powiedział, że słysząc jego słowa, przytaknęłam. W tym momencie podjęłam stanowczą decyzję. Rozumiem. Zajmę się nią. Russell zgodził się ze mną. Rzuciłam pracę i zaczęłam pracować w domu jako freelancer, aby móc opiekować się Dali w pełnym wymiarze godzin. Opieka nad nią okazała się większym wyzwaniem, niż sobie wyobrażałam. Pomoc przy posiłkach, kąpielach i codzienne towarzyszenie jej w sesjach rehabilitacyjnych było bardzo pracochłonne. Czasami byłam kompletnie wyczerpana. Ale słowa podziękowania i uśmiech Dali uzdrowiły moje serce. Ponieważ wcześnie straciłam rodziców. Dali była dla mnie jak prawdziwa matka. Dlatego opieka nie była dla mnie ciężarem. Postrzegałam to jako okazję do odwdzięczenia się. Trzy lata temu nasza rodzina stanęła w obliczu kolejnej próby. Był chłodny, deszczowy dzień. Gdy jak zwykle przygotowywałam śniadanie, nagle zadzwonił telefon. To była policja. Pani Brown, przykro mi panią informować. Pani mąż brał udział w wypadku drogowym. W chwili, gdy usłyszałam te słowa, poczułam się, jakby mój świat się zatrzymał. Popędziłam do szpitala, ale wiadomość, która mnie czekała, była najgorsza z możliwych. Russell zmarł na miejscu wypadku. Nagłość tego wszystkiego uniemożliwiła mi zaakceptowanie rzeczywistości. Ogarnięta żalem i rozpaczą, nie mogłam przestać płakać przez wiele dni. Dali również zamilkła pod wpływem szoku po stracie jedynego syna. Chociaż jej ciało było niepełnosprawne, jej umysł był bystry. Jednak od czasu wypadku spędzała dni na wózku inwalidzkim, wpatrując się pustym wzrokiem w okno. Stłumiłem własny żal i poświęciłem się opiece nad Dali. Zachęcałem ją do jedzenia, rozmawiałem z nią i robiłem wszystko, co w mojej mocy, by pomóc jej odzyskać energię. Byłam zdeterminowana, aby zapobiec dalszemu pogarszaniu się jej stanu, prawdopodobnie do demencji. Dali, dziś jest słonecznie. Chciałabyś wyjść na świeże powietrze? Zasugerowałem i czasami zabierałem ją do ogrodu. Siadaliśmy na ławce ogrodowej, obserwując róże, które Russell uwielbiał, i spędzaliśmy razem spokojne chwile. Od czasu do czasu wspominaliśmy Russella, roniąc razem łzy. Kiedy Russell był mały, często bawił się w tym ogrodzie.
Wspinał się na drzewo i krzyczał: mamo, patrz na mnie. Głos Dali zadrżał. Ale stopniowo światło powróciło do jej oczu. Podzieliłam się też wspomnieniami o moim mężu. Zaraz po ślubie rozłożyliśmy z Russellem zestaw piknikowy w tym ogrodzie, piliśmy wino pod gwiazdami. Powiedział mi: Julia, tak się cieszę, że cię poznałem. Dzięki tym rozmowom stopniowo zaczęliśmy się leczyć. Dzieląc się smutkiem i wspierając się nawzajem, nawiązaliśmy nowe więzi. Dla mnie to było proste, nic się nie zmieniło w naszym związku. Nadal będę tu mieszkać i opiekować się Dali, tak jak zawsze. Ale nasze spokojne dni miały zostać zakłócone przez nowe zawirowania. Pewnego dnia pojawił się niespodziewany gość. Zadzwonił dzwonek do drzwi, a kiedy je otworzyłam, stanęła w nich Marlene. To siostra mojego zmarłego męża i moja szwagierka. Dawno się nie widzieliśmy, Julia. Mogę zostać na chwilę? W głosie Marlini była stanowczość. Wahałam się przez chwilę, ale pomyślałam, że nie ma powodu, aby odmówić, ponieważ była rodziną. Zaprosiłem ją więc do domu. Nie miałam jednak pojęcia, że ta decyzja bardzo zmieni nasze życie. Marlene była dokładnie taka, jak opisywał ją mój mąż z zawadiackim uśmiechem, mówiąc, jest dużo młodsza i zawsze była rozpieszczana. Rzeczywiście, za każdym razem, gdy wracała na Nowy Rok lub inne okazje, była bardzo samolubna i zachowywała się jak królowa. Jej egoizm był nie do zniesienia. Nie tylko nie pomagała w opiece, ale także nie gotowała i nie wykonywała żadnych obowiązków, a mimo to jadła i piła tyle, ile chciała, bez sprzątania. Upijała się, czasem rzucała obelgami. Na próżno było oczekiwać od niej słowa podziękowania. Jej zwykłe zachowanie wykraczało poza zdrowy rozsądek. Wiedząc, że jestem zajęta opieką, nagle zostawiała dziecko i wychodziła się zabawić. Kiedy w końcu przychodziła odebrać dziecko, bez pytania zabierała do domu przygotowane przeze mnie jedzenie. Mimo że był to dom jej rodziców, uważałam, że pozwala sobie na zbyt wiele. Pewnego dnia zebrałam się na odwagę i odezwałam się do Marlene. Marlene, myślę, że byłoby miło, gdybyśmy wszyscy mogli współpracować i mieszkać razem. Czy mogłabyś trochę pomóc? Jednak jej odpowiedź była nieoczekiwana. Co? Ty, która nawet nie możesz mieć dzieci, jesteś tylko bezużyteczną darmozjadką. Więc powinnaś wykonywać wszystkie prace domowe, aby być użyteczną. To smutne dla mamy, która wygrała wnuki. Właśnie dlatego przyprowadzam swoje dzieci. Jej słowa odebrały mi mowę.
Nie mogłam uwierzyć, że mogła powiedzieć mi tak okrutne rzeczy, wiedząc, że desperacko pragnęłam mieć dzieci, ale nie mogłam ich mieć. To było niewiarygodne, że była tak łagodną córką Dali. Zdałam sobie sprawę, że nie ma sensu nic jej mówić, więc postanowiłam więcej nie reagować. Nie spotykałyśmy się zbyt często i pomyślałam, że będzie lepiej, jeśli po prostu to zniosę. Chociaż chciałem żyć spokojnie, wizyty Marlene stawały się coraz częstsze. Pewnego dnia Dali zapytała Marlene, Marlene, dlaczego tak często zostawiasz tu dzieci i wracasz tak późno w nocy? Marlene odpowiedziała, jakby szukała wymówki. Zaczęłam pracę na pół etatu, ponieważ potrzebuję teraz więcej pieniędzy dla dzieci. Jesteś szczęśliwa widząc swoje wnuki, prawda mamo? To prawda, ale Dali wydawała się nieprzekonana. Dzieci były jeszcze małe, a ona pracowała w nocy. Zastanawiałam się też, po co miałaby pracować w nocy, skoro nie miała problemów finansowych, ale milczałam. Pewnego dnia, jak zwykle, niespodziewanie odwiedziła mnie Marlene. Myślałem, że znowu przyszła podrzucić swoje dzieci. Ale tym razem była sama. Przyszła z dużą walizką podróżną i kiedy zastanawiałem się, co się dzieje, oświadczyła. Wzięłam rozwód, więc od dzisiaj wprowadzam się tutaj. Dali i ja byłyśmy zszokowane i zapytałyśmy, o co jej chodzi. Marlene, wyglądając prawie na zapłakaną, odwróciła się do Dali i zaczęła. Mamo, prawda jest taka. Przez długi czas cierpiałam z powodu przemocy domowej ze strony mojego męża. Nie mogłam już tego znieść, więc zdecydowałam się na rozwód. Twarz Dali zbladła po usłyszeniu tych słów. Byłam tak zaskoczona, że również straciłam mowę. Marlene kontynuowała. Chciałam zabrać też dzieci, ale mój mąż na to nie pozwolił. Zgodził się na rozwód tylko pod warunkiem, że zostawię dom w spokoju. Byłam zdezorientowana. Spotkałam męża Marlene kilka razy wcześniej. Wydawał się spokojny i miły, zupełnie nie przypominał kogoś, kto dopuściłby się przemocy. W rzeczywistości widziałem, jak Marlene często bezpodstawnie krzyczała na męża i dzieci. Jednak Dali od razu uwierzyła w słowa Marlene. Słysząc cierpienie córki, zgodziła się, by się wprowadziła. Julia, przykro mi. Ale nie mogę porzucić Marlene. Ali przeprosił mnie. Z mieszanymi uczuciami odpowiedziałam, że rozumiem. Dziękuję, mamo. Marlene, która wcześniej wydawała się płakać, teraz uśmiechała się z suchymi oczami. Wyglądało na to, że to wszystko było udawane.
I tak zaczęło się nasze życie z Marlene. Jednak ona nadal nic nie robiła, tak jak wcześniej. Nie pomagała w opiece nad matką, nie gotowała, nie prała ani nie sprzątała, co zadziwiające, nie robiła nic. Co więcej, jej stosunek do mnie stawał się coraz bardziej arogancki. Ale zachowałem spokój przed Dali. Nie chciałam niepotrzebnie martwić teściowej. Pewnego dnia Dali odezwała się do mnie. Julia, jest miejsce, do którego chcę pojechać. To trochę trudne z wózkiem, ale czy mogłabyś pójść ze mną? Oczywiście. Dokąd chciałabyś pójść? Może zatrzymamy się w naszej ulubionej kawiarni? Minęło trochę czasu. Była taka kawiarnia, która była naszą ulubioną, odkąd weszłam do rodziny. Często tam chodziliśmy, kiedy Dali była jeszcze zdrowa. Mam też coś ważnego do omówienia, więc brzmi dobrze. Poczułam lekki niepokój na słowa Dali. Kiedy dotarłyśmy do kawiarni, Dali, rozglądając się, aby zapewnić sobie prywatność, zaczęła mówić cichym głosem. Julia, martwię się o coś, co dotyczy Marlene. O co chodzi? Wychodzi w środku nocy i wydaje dużo pieniędzy. Coś w jej zachowaniu wydaje się nie tak. Na twarzy Dali widać było głębokie zaniepokojenie, także rozwodem. Coś tu nie gra. Chcę skontaktować się z byłym mężem Marlene. Ale jest to dla mnie trudne. Zaskoczyły mnie słowa teściowej, Dali nie była do końca przekonana historią Marlene. Rozumiem. Przyjrzę się temu. Od tego dnia po cichu, ale konsekwentnie zaczęłam dociekać prawdy. Kilka tygodni później odkryłem całą prawdę. Skontaktowałem się z byłym mężem Marlene i spotkałem się z nim bezpośrednio. Jego historia była zupełnie inna niż twierdzenia Marlene. W rzeczywistości Marlene miała wiele romansów. Za każdym razem jej wybaczałem, starając się wszystko naprawić. W jego oczach widać było smutek. W końcu Marlene sama opuściła dom. Zaniedbywała też dzieci. Byłem oszołomiony. Wszystkie historie Marlene były kłamstwami. Jako dowód, jej były mąż pokazał mi wymianę wiadomości między Marlene a innym mężczyzną wraz z rachunkami hotelowymi. Dowiedziawszy się wszystkiego, powiedziałem Dali prawdę. Wyglądała na głęboko zranioną. Jednak na jej twarzy widać było również determinację. Julia? Dziękuję. Jest coś, co muszę zrobić. Od tego dnia Dali zaczęła ściśle komunikować się z prawnikiem. Nie podzieliła się ze mną szczegółami, ale wyglądało na to, że coś przygotowuje. W domu stosunek Marlene do mnie stawał się coraz bardziej arogancki.
Hej, przygotuj coś bardziej treściwego. O co chodzi z tym mdłym, wegetariańskim posiłkiem? Próbujesz mnie zdenerwować, robię te posiłki z niską zawartością soli, biorąc pod uwagę zdrowie twojej mamy. Marlene, powinnaś gotować to, co lubisz jeść. Co? Nie rozkazuj mi, jesteś zwykłym darmozjadem. Darmozjadem. Poza tym mój brat nie żyje. A ty jesteś teraz praktycznie obca, prawda? Dlaczego wciąż mieszkasz w tym domu? Płacisz czynsz, jeśli masz pensję, powinieneś mi ją oddać. Co? Byłem zaskoczony słowami Marlene. To niedorzeczne trzymać obcą osobę w domu za darmo. Powinnaś płacić czynsz i media. Czynsz. Mieszkam tu, odkąd wyszłam za mąż. Zapłaciliśmy nawet za remont, kiedy się wprowadziliśmy, i wszystkie rachunki za media. Ale ziemia i dom są nasze. A teraz, kiedy mojego brata już nie ma, możesz mówić, co chcesz. Prawda? Słowa Marlene głęboko mnie zraniły. Poświęciłam dziesięć lat na opiekę nad Dali dzień i noc, a takie traktowanie było nie do zniesienia. Kto zajmie się Dali, jeśli mnie tu nie będzie? Nie wtrącaj się w sprawy, które cię nie dotyczą. Jeśli nie możesz przekazać mi całej swojej pensji, to odejdź. W chwili, gdy te szokujące słowa padły z ust mojej szwagierki Marlene, mój świat wywrócił się do góry nogami. Co? I ty masz czelność mówić takie okropne rzeczy, podczas gdy ja zajmuję się wszystkim w domu. Ale Marlene tylko mnie wyśmiała, jakby kpiła z moich wysiłków. Czy to nienaturalne, żeby dostawać pieniądze od kogoś, kto nawet nie jest rodziną? To śmieszne, że zachowujesz się, jakbyś robiła mi przysługę. Musi ci naprawdę zależeć na spadku. Rozumiem. Jeśli tak się czujesz, odejdę. Nie mogłem uwierzyć, że Marlene, która nie miała zamiaru opiekować się własną matką, mówiła poważnie, więc natychmiast zadzwoniłem do domu opieki. I tak postanowiono, że Dali przeniesie się do domu opieki, kiedy ja się wyprowadzę. Później stan zdrowia Dali zdawał się pogarszać. Odwiedzałam ją codziennie, ciesząc się czasem, który mogłam z nią spędzić, choć byłyśmy osobno. Tak mi przykro, Julia. Nie mogę uwierzyć, że cię wyrzuciła. Próbowałam jej powiedzieć, żeby się zastanowiła, ale nie słuchała. Dali, nie przejmuj się tym. Zadzwoń do mnie, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Ale koniec przyszedł nagle. Pewnego dnia otrzymałem telefon, że Dali miała atak z powodu swojej przewlekłej choroby. Pobiegłem do ośrodka, ale Marlene nigdzie nie było widać. Dali, trzymaj się, zawołałem rozpaczliwie. Dali chwyciła mnie za rękę i przemówiła słabym głosem. Julia. Naprawdę byłaś dobrą córką. Dali, nie mów tak. Wciąż mamy czas, by spędzić go razem.
Łzy napłynęły mi do oczu. W porządku. Wszystko jest przygotowane. Wierzę w ciebie. Po tych słowach Dali cicho zamknęła oczy. Pomimo najlepszych starań lekarza, Dali odeszła. Żałowałem, że nie byłem w stanie odpowiednio się z nią pożegnać lub wyrazić jej wdzięczności. Nie mogłem przestać płakać. Kilka dni po pogrzebie Dali wszyscy krewni zebrali się w domu, w którym mieszkała teraz tylko Marlene. Wyglądało na to, że Dali poprosiła wszystkich członków rodziny, aby byli obecni przy ujawnieniu jej testamentu. Prawnik wynajęty przez Dali obejrzał pokój i zaczął wyjaśniać. Zanim przeczytałem testament na prośbę zmarłej, zostawiła nagraną wiadomość własnym głosem. Proszę, posłuchaj. Głos Dali zaczął grać i wszyscy uważnie słuchali jej słów. Dziękuję wszystkim za zgromadzenie się tutaj. Doceniam relacje, które dzieliliśmy podczas mojego życia. Będę teraz mówić o podziale mojego majątku. Chociaż nie jest to ogromna kwota, poprosiłam o waszą obecność, aby uniknąć kłopotów. Po pierwsze, mojej córce Marlene zostawiam sto tysięcy dolarów. Chociaż w ogóle nie przyczyniła się do opieki nad rodzicami, ma małe dzieci i przeszła przez rozwód. Mam nadzieję, że wykorzysta to na potrzeby dzieci i alimenty, więc zostawiam jej tylko ustawową część. Marlene sapnęła ze zdumienia. Co? Część ustawowa. To nie wszystko. Wśród krewnych rozległy się szepty. Marlene jest rozwiedziona. Od lat nie pokazywała się na rodzinnych spotkaniach. Alimenty? Czy dzieci nie są z nią, czy to nie Julia, żona Resele, sama opiekowała się Dali? Marlene, w obliczu spojrzeń wszystkich swoich krewnych, zaczerwieniła się i drżała z zaciśniętymi pięściami. Atmosfera była naładowana, gdy rodzina przetrawiła rewelację o ostatnich życzeniach Dali i prawdziwym charakterze Marlene. Głos Dali był kontynuowany. Ci z was, którzy słyszą o rozwodzie Marlene po raz pierwszy, mogą być zaskoczeni. Przyczyną była jej niewierność. Byłoby jedną rzeczą, gdyby zaniedbywała moją opiekę, aby skupić się na swojej rodzinie. Ale ona ani nie opiekowała się dziećmi, ani nie była wierna, wybierając zamiast tego spędzanie czasu z kochankiem. Jej mąż przyłapał ją i rozwiódł się z nią. A ona straciła opiekę nad dziećmi. Naprawdę nie chcę zostawiać Marlene ani grosza, ale znając ją, dochodziłaby swoich praw. Aby uniknąć kłopotów dla innych spadkobierców, zostawię jej tylko połowę ustawowego udziału. Mam nadzieję, że wykorzysta ją na spłatę swoich zobowiązań małżeńskich, a pozostałą część przeznaczy dla swoich dzieci. Wśród krewnych rozległy się okrzyki zaskoczenia, a cera Marlene zmieniła się. Julia. Dziękuję, że pojawiłaś się w naszej rodzinie i za twoje poświęcenie przez te wszystkie lata.
Kochałam w tobie wszystko. To musiało być dla ciebie takie trudne, kiedy Russell odszedł tak młodo, a ty dzielnie trwałaś przy mnie i opiekowałaś się mną w naszym domu. Łzy spływały mi po twarzy. Julie zapisuje tę samą kwotę stu tysięcy dolarów, a także nasz dom i ziemię. Możesz sprzedać lub wynająć dom, ale byłbym zachwycony, gdybyś pamiętała dni, które tam spędziliśmy. Dali. Dopiero teraz dowiedziałam się o treści testamentu. Odpowiedziałem spokojnie. Co więcej, Dali wiedziała o twoim rozwodzie. Usłyszała to bezpośrednio od twojego byłego męża. Twarz Marlene pobladła. Kontynuowałem. Twój mąż wielokrotnie próbował naprawić sytuację dla dobra dzieci, pomimo twoich ciągłych romansów. Chociaż twój dobroduszny mąż nie miał zamiaru domagać się alimentów, Dali zasugerowała, że powinien to zrobić. Spojrzenia krewnych na Marlene były pełne pogardy. W końcu powiedziałem. Wygląda też na to, że jesteście zdenerwowani spadkiem, który otrzymam, ale powinniście wiedzieć, że zostałam prawnie adoptowana przez Dali. Prawnie jestem jej dzieckiem w takim samym stopniu jak ty. Twarz Marlene stała się popielata i upadła na ziemię. Krewni zrobili pauzę i podeszli do mnie. Niektórzy byli zapłakani. Dobrze widzieć cię nagrodzoną po tylu latach opieki nad Dali. Jeden powiedział. Wydawałaś się bardziej jej prawdziwą córką niż tylko synową. Inny dodał. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy, po prostu zadzwoń do nas, zaoferował ktoś inny. Ukłoniłam się głęboko. Dziękuję. Wygląda na to, że Dali zebrała wszystkich, aby upewnić się, że nie będzie żadnych nieporozumień ani nieuzasadnionych plotek na temat spadku po tym, jak go otrzymałam. Potem Marlene opuściła dom przeklinając. Chociaż musiała płacić alimenty byłemu mężowi ze swojej części spadku, wyglądało na to, że jej późniejsze życie było pełne wyzwań. Teraz żyje sobie spokojnie, porządkując rzeczy w starym domu. Prawnik dał mi nagranie, na którym Dali czyta testament. Naprawdę dziękuję za wszystko. Zawsze uwielbiałam twoją szczerość i życzliwość. Na samo wspomnienie słów Dali łzy napływają mi do oczu. Zastanawiam się, czy udało mi się odpowiednio wyrazić jej wdzięczność. Opieka nad nią nie była czymś, o czym myślałem jako o opiece. Bycie razem przez cały czas było czymś naturalnym. Zastanawiam się, czy wiedziała, co czuję. Być może treść testamentu była jej sposobem na odpowiedź. Jeśli nadal będę płakać, martwię się, że mój mąż w niebie i Dali będą się o mnie martwić. W porządku, dzisiaj pójdę do tej kawiarni po raz pierwszy od jakiegoś czasu.
Oświadczyłam na głos. Gdy dotarłam do kawiarni, ogarnął mnie znajomy zapach, przywołując wspomnienia dni, które spędziłam tu z Dali. Witamy, przywitała mnie z uśmiechem młoda kelnerka. Czy dzisiaj jest tylko jeden? Tak, odpowiedziałam i niespodziewanie łzy napłynęły mi do oczu. Wszystko w porządku? Zapytała kelnerka, wyglądając na zaniepokojoną. Przepraszam, nic mi nie jest. Przychodziłam tu często z moją teściową. Teraz już nie żyję. Rozumiem. To musi być miejsce pełne wspomnień dla ciebie i twojej teściowej, powiedziała z delikatnym uśmiechem. Tak, ale pierwszy raz jestem tu sam. Rozumiem. Ale jestem pewna, że jest szczęśliwa, że przyjechałeś do tego wyjątkowego miejsca, zapewniła mnie. Jej słowa dodały mi otuchy. Dziękuję. Tak, jestem pewien, że masz rację, powiedziałem z uśmiechem. Siadając na swoim miejscu. Gdy wyjrzałem przez okno z mojego stolika, ciepłe wiosenne słońce dodało mi otuchy. Rozpoczynał się nowy sezon.